Cześć, witam Was serdecznie w Akademii Barmańskiej Fine Dine. Dziś chciałem pokazać Wam dwa fajne i szybkie sposoby na to, jak uzupełnić nasz shaker bostoński lodem. Już pokazuję pierwszy z nich. Teraz krok po kroku, jak się do tego zabrać. Mamy nasz mały, małą część shakera w ten sposób denkiem do góry. Łapiemy większą część w ten sposób, abyśmy mieli palec środkowy wskazujący kciuk w takim chwycie otwartym. Okay? Dwa palce są wolne. Wsypujemy łopatkę lodu do środka, a następnie obracamy właśnie na palcu środkowym i kciuku. W ten sposób, ok? Aby on był w chwycie prostym. Następnie leciutko uderzamy tutaj w denko, w tym samym czasie podstawiając łopatkę pod ten mały shaker. I teraz cały trik na dobrą sprawę polega na tym, aby zrobić taki właśnie obrót e, shakerem. Okay? Możecie najpierw sobie potrenować sam ten obrót, a jak już e, go wyczujecie, wrzucić w ten sposób na nasz shaker. Niektórzy w ten sposób e, lubią przygotowywać koktajl, jak ten mały shaker jest na lodzie, e, niektórzy od razu odstawiają. Co ważne, pamiętajmy, nie chcemy, aby ten lód za długo był w shakerze, tak więc w momencie, jak już e, chcecie shake'ować, odcedzajmy całą tą wodę lodową, która została w środku, aby nasze koktajle nie były rozwodnione. Druga sztuczka jest bardzo podobna, zmieniamy tylko chwyt na naszej łopatce. W ten sposób będziemy trzymać ją e, tym razem. Znów shaker mamy w chwycie prostym, uzupełniamy łopatkę lodem, wrzucamy do środka, tak samo uderzamy w denko małego kubka i wyrzucamy tym razem z odwróconego chwytu i nasze shakery są gotowe. Udanego treningu i do zobaczenia w następnym odcinku.